Bo mi Viego Jaxa, bo mi kur...
Ej, ale oni, akurat oglądałem, oni trzy, trzy gry skombakowali.
No ta, bo mi cinkrof Jaxa first time'uje! Ani razu w trakcie splitu, ani na scrimach nie piknęliśmy Jaxa, a on siedzimy w szatni i on mówi tak: a dawajcie k***a, Jaxem zagramy. <laughs> Myślałem, żeby po przysięgam.
Grałeś Jackson?
No normalnie Jaxem grał i Viego, a Viego mamy zero procent win ratio. Na, no i na scrimach, i na oficjalach zero procent win ratio, bo on ma k***a ego, gościu ma trzysta L P w piku na masterze, rozumiesz? W***ało mu k***a ego, gra se z Mamonem i zapier*** content Zepala i on myśli k***a, że na Zubata ustoi. Czekaj. Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw. No zostaw. Hejka. O, hejka, hejka. Ile brzydkich wiadomości. Chyba będę udawał, że ich nie widzę. Siema, okej, dobra widzowie, należą wam się serdeczne wyjaśnienia, e, o co tu w ogóle chodzi, ale mam tą koszulkę, nie? Forsaken kropka clothing, możesz kupić taką. Czekaj, bo widzę dwie wiadomości się powtarzają na czacie cały czas. Nie subujcie tej k***wy zje... wypierdaj oszuście. O, jeszcze jest jedna. Witam, pragnę przypomnieć, że przegrałeś na piętnastolatka i dwa razy na Lewusa.
Kaska się skończyła to powrót? Jeb...
Yy, prądu mi nie szkoda, ja mieszkam na Ukrainie, tutaj prąd jest tani, więc nie wyłączę streama, yy, ale tobie też nie powinno być z drugiej strony szkoda na subiczka na przykład, nie? Tutaj, żeby wysłać dla, dla <clears throat> biednego streamera, małej streamerki nawet, streamerki, małej streamerki. E, więc siemanko, plus dziesięć kilo po przerwie? Przestań, no nie mów mi tak, nie mów mi tak. To już lepiej napisz, że mnie i że się skończyłem. <laughs> Dobra, widzowie, bo należą wam się jeszcze końcu, końcowe wytłumaczenia. Czy wy uważacie, że naprawdę wyjebałem się na widza? Uważacie, że ja kurwa nie streamowałem trzy czy cztery miesiące, bo po prostu miałem wyjebane, leżałem se kurwa gdzieś, r***ałem, kurwy, wciągałem kurwa, przepierałem na kasynie siano i miałem wyjebane w widza i zapomniałem w ogóle o tobie? Myślisz, że jestem śmieciem? Co kurwa ma za dużo pieniędzy, jest milionerem i, i ma w p*** streamowanie, bo nie musi tego robić? Naprawdę tak uważasz o mnie? Aż mnie zabolało, widzu, aż mnie zabolało tak bardzo. Ach, ale przynajmniej fajna koszuleczka, Kaseko. Forsaken kropka clothing, kupcie. Okej, okej. Teraz chwila powagi. Przede wszystkim kończyłem projekty. Niedługo masa nowych rzeczy, o których nawet kur... byście się nie spodziewali, co się wy, wy stanie, co się stanie. To jest głowa mała. Przechodzi ludzkie pojęcie. Po drugie, pracowałem charytatywnie, yy, pomagałem starszym babuszkom wycierać dupkę, wiadomo, jak tam się wysrały, nie, tego, ktoś musiał im zakupy zrobić, no to jak nie ja, kurwa, no biedne starsze panie ze Świebodzina, no nie wiesz, kurwa, to nie mów. <laughs> Po trzecie, dużo rzeczy się wydarzyło, dużo rzeczy się wydarzyło, byłem chory. E, no ale już jestem! Mamusia mi wyczyściła myszkę, zobacz jaka czyściutka, kojarzysz tą klawiaturę, co miała pająka w środku? Pa, już nie ma, wyczyściłem ją. Czyściutka, nówka sztuka. Ole to chodzi, ole to chodzi. Oj, przepraszam. Dwudniowy challenge, czterdzieści osiem godzin, ja i mój ziomeczek zamulasty. Gramy k***a od Unrankeda do Mastera. Jak przegramy, to nie gramy już więcej daną postacią. Jak nam nie wyjdzie, potknie nam się noga i w te czterdzieści osiem godzin nie dobijemy Mastera, to gole k***a ten d***any herkacik na łyso, na glacę, na jajeczko tak zwane. Rozumiesz? Na, na jajeczko. Ruszyło, ruszyło!
Stęskniłem się trzy.
Dawaj! Haha, pick fast guys. <laughs> O k***a, ja już nie mogę, już nie mogę z tymi graczami.
Ale to, to...
Gramy! Pierwsza gra, widzowie, dzięki hostek!
O kurwa.
O kurwa! Hajelo! Nie. No co ty robisz, kurwa? No stary, ogarnij się! No nie duś się, kurwa! To pierwsza gra! Ja biorę agro, dawaj. Dawaj. Jezu. Jeszcze killa, mam heala.
Może masz rację.
Biorę agro, tak szczerze. I tankuję ci.
Może grać jeszcze.
Wiego idzie. No co ty robisz? Gościu żyga, bo przy, na pierwszej grze! On się cienkim zaciągnął i się dusi. <laughs> Gościu pierwszy raz papieroska pali, ty. Pa, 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 ja bejtuję Wiego, bo on wskoczy we mnie.
Tylko masz powelek. Nie, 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 nie bejtuj.
No dawaj, dawaj. O A, bo my do topa gramy na Firi, patrz jaka szmata. Nie ma... Wiesz, że mam widzkę, co ma czterdzieści lat, dwójkę dzieci i normalnie pisze, żeby mnie dymnęła?
L.
Co teraz?
I teraz ej.
Co k***a spierdaj? Ten dżungler to...
Ej stary, bo ja nie chcę jeszcze tego challenge od luda, weź skup się trochę, co?
Ty, my nie mamy wyboru chyba, stary.
Ej, ale stary, ty ja, ty jakiś czterdziestolatce pierd... Weź później, później, teraz grajmy najpierw.
Jest koniec, ja idę do dżungli, stary, w nexcie.
Mam na E tylko.
Co mi ciebie brakowało misiu, a tak poza tym to to pierdoli się po piłkach i się.
No to dawaj.
No to kurwa, stary. No to kurwa. Idę, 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 idę. Ma flesza?
No to patrz, wiesz co... I co, taka zła ta syrenka, tak szczerze?
Matka
Masz coś na nią? R K, R K,
No erkę, ale...
strasznie jesteś.
R K, R K? No kur...
Doleciało?
No jak... <laughs> Wiesz co? Spierdalaj, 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 spierdalaj.
Co, ja zabiłem jeszcze Brauma.
Jeszcze dużo czas kupiłem.
Ja pier... Jeszcze Ghoster w enemy w pierwszej grze już. Kurwa, już ghostuję syn katakę. Snajpują, snajpują na challenge'u. Stary, każdy bublem trafia w tej grze. I co, taka zła? Taka zła to nami?
Ej, weź trochę energii, zachowaj, bo jeszcze dwadzieścia godzin będziemy grać. Ja się boję, że sobie, wiesz, gard gardełkę sobie kurwa zjesz.
Dostałem pytanko, czemu masz y, kija w dupie? To prawda, czy nie, Domino?
Nie, to nieprawda. Masz bombę?
Mm-mm.
Nie, nie znam drugiej takiej wyluzowanego gościa jak Domino.
Panowie go?
Erkuję cię dla M S A? Taka zła ta R K?
Ja nie wiem, już zła stary, zajebiście.
Dobra impreza się kroi.
Chodź, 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 chodź.
Nie! Kur...
Tak, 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 tak.
Kadrona nami!
Że stan wiązaj.
Pierwszy win!
Serwer Error pięćset. Ej, co ty dostałeś? Nie wbijam tego jak coś, można kończyć.
A ty?
Co to kurwa jest? Czemu ja mam brąza jeden?
<laughs> Co?
Mieliśmy dostać silvera! Ej, kurwa! Ale... Przecież ja to hard levelowałem! Ja pierdolę.
Masz brąza? Wyzwa gościu!
Ale co...
Masz brąza bez kitu?
Ale co ty masz? Co, co ty masz?
Golda cztery dostałem. Ty masz brąza?
No chyba se...
<laughs> Dobra, gramy pode mnie ten challenge, gramy pode mnie. Siemanko, Haruhiki.
To wy nie graliście pierwszych normalnie razem?
Brąza jeden! Dobra, to trzeba dodać do zasady, będzie ciekawiej. Challenge uznamy za zakończony, gdy dwie osoby wbiją mastera. So.
Ej, słabo mi, ej, Konrad, słabo mi, naprawdę.
Pod spokojna twoja rozczochrana. Full tryhard.
Ja się boję, że nas ranonuje.
Skup się. Kto, ty?
Nie, Jarvan!
A! <laughs> O!
Nie.
Ale to mój widz, to mój widz, on się, on się stara.
Nie. Weź, prze- przekabać go, przekabać go, kurwa.
Właśnie dostaję, piszę z tym Jarvanem na priv. On mówi, no ogólnie zamułek to cy, ale dla ciebie, Kaseko, się postaram, bo ty jesteś w porządku, gość, e, i zrobię wszystko, żebyście wygrali. Ja mówię, dzięki, Jarvanix, e, chyba chcesz nową klawiaturę, zaraz ci ogarniemy. Proszę, Jarvan, serio, dam ci nówkę sztukę, naprawdę.
Nie, on nie zlituje.
Nówka sztuka leci do ciebie.
Masz mantrę?
No. Patrz tego, drzewo. Nie. Ty zamułek, no ty tego Ezreala to kurwa nie wyczesnąłeś z konopi.
Mówię, ja ci mówiłem. Ta, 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 ta. Tankuj, tankuj, ta, ta, ta. Super, super, Konrad, super, kurwa, wyściskał. Solo.
Ten sub to bot cztery C P trzy R. Hej Paweł sto osiemdziesiąt dwa gif sub.
Ban, a to jest Rybson.
Dawaj tego Polaka, kurwa!
Ja. No.
Co? No ty zamułek, kurwa!
<laughs>
Nie ma nic.
On jest sam, jest sam. Masz szósty level tylko.
Nie ma erki. Taka zła?
Super.
Taka zła ta karma? Tak szczerze.
Tą grę nam od...
Właśnie na cię śmieć z Golda, panie rank jeden.
Stary.
Im dłużej oglądam tę transmisję, tym bardziej powątpiewam w to, czy przypadkiem rank jeden nie było jedną wielką manipulacją. Albo czy nie jesteś obecnie washed starym z refleksem emeryta, więc czekam, aż to udowodnisz, chociaż odbijając tego czalka, bo na razie wizerunkowo wygląda dla ciebie tragicznie i pokazuje, że twoje miejsce jest w choroszczy, a nie w czalku. Pozdro! I zostaw subiczka. Sigma boy, Sigma boy! Witaj, Kaseko, apelowałbym o wyłączenie tej transmisji na żywo. Rozumiem, że streamowanie może sprawić dużo frajdy, lecz energia elektryczna dalej się marnuje. Dla wielu ludzi energia elektryczna jest rarytasem, dlatego z góry dziękuję za wysłuchanie mnie. Dobra, jeden subik i wyłączam streama i nie odpalam przez trzy miesiące.
Chuj chodzi. Ja mam flash, mam, mam to same, mam to same.
Mam barrier?
Masz Shinda?
Da, da.
Kurwa.
Padłeś.
O, zajebiście przeżyłem.
Graj, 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 graj.
Jarvana, Jarvana. Ale dziwny dźwięk wydaje, jak się ma to. Słyszałeś to kurwa?
Pady, bo to chyba ten, to ten skin, kur...
Słuchaj.
Miał okaj, coś tak, miał okaj, coś. Bez flasha jest leży. Blokuję, blokuję. Nie! Dobra, good def. Good def, good f def, jak zawsze. Witam, Kaseko, bardzo się cieszę, że odpaliłeś swoją transmisję, jednak mam pewne uprzedzenia. Czy nie powinieneś właśnie być na froncie i bronić swojej ojczyzny przed najazdem? A jest wojna jakaś w moim narodzie, czy co?
Godzina challenge'a, ty dalej w brązie.
Jakby, jakby w Polsce wybuchła wojna, to mnie by kurwa tu nie było. No nie będę kłamał, no nie będę kłamał, ja bym spierdolił.
Wiesz, jaką mam kategorię wojskową?
A?
Niżej. Ja mam D.
D?
No, a jak myślisz, za co?
No. Bo jesteś upo?
Nie, za wzrok, mam minus dziewięć.
Ja minus dwa i pół. Go!
Ładnie.
Jak ona k***a trafiła czarmem, ale nie trafiła Q na tej Ahri? No tego jeszcze nie widziałem.
Finish, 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 finish. Papa? Dobra, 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 dobra. No tak jak chcesz.
Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję.
Kurwa mać.
Piszę na
Ej, ten Aphelios naprawdę niezły jak coś.
Oni, oni na Apheliosie! Oni na Afeliosie! Ja Adega w brązie na drugiej grze już no popierdoli mnie!
Zęby mam jak zygzak, zygzak, złoty tłok jak zygzak, jak zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Może smajta nie ma. Kurwa miał.
Za daleko, gdzie ty to rzucasz?
Dobrze, dobrze.
Patrz, kolejny, kolejny! Uwaga, finisher! Patrz! Nice! No! Maj! Jeszcze jeden! Auto! Yes! Finish!
Dobrze.
Ale to nie był brąz, stary! Tak jak mam być szczery, to nie był brąz. Ja kojarzę k***a, tego Galio, kojarzę Apheliosa, tego ten nick Hekarima to nawet... On miał chyba tysiąc dwieście L P, żeby cię nie skłamać. Więc jest spoczko, to jest dobry poziom. Po prostu tak się gra trafiła. Yy, Najważniejsze, Domino, żebyśmy wygrywali.
O Warusa też mogę pograć.
Najważniejsze, żebyśmy wygrywali. To, że gra potrwa trzydzieści, a nie dwadzieścia pięć minut, nie jest aż tak kluczowe. Najwyżej oszukamy trochę timer i wiesz, i jakoś tam się popieści i się zmieści. Ale najważniejsze, żeby były winki. A, a druga sprawa jest taka, że jeżeli kur...
No.
nie wbijemy mastera w czterdzieści osiem godzin, to widzisz kur... tą idealną linię włosów? Ja już byłem łysy, nie chcę już być łysy.
Czekaj.
No, no zobacz, ja mam kur...
<laughs> Zaraz sprawdzę.
taki fryz młodzieżowy do... Fajny kur... pędzel do góry stoi, broda kur... zarost fajny, a będę jak jajko wyglądał. Weź sp***laj. Full tryhard, nie przegrywamy żadnej gry i lecimy kur... w ślinkę.
Ładny jesteś.
Serio? Podoba ci się? pięć, sześć.
No, myślisz, że zbanują Lulu?
No co ty, na pewno nie. Schoveruję, żeby teammateci nie zbanowali. Eee, może...
Ty, bo głupia sprawa. Nasz midlaner chowało Katarinę i zabrali Katarinę, zbanowali Lulu i Tristanę. Ej, my musimy lobby k***a chować.
Gramy w brązie, nic nie będziemy chować.
Ale kur...
Szanuj widza, widz chce zobaczyć, jakie mamy lobby, widz chce zobaczyć, czym będziemy grali. Przestań, Domino, nie bądź taki egoistyczny. Bądź w porządku dla ciebie, oni będą w porządku dla ciebie. Znaczy jakoś tak, na, na zmianę. Respekt działa w dwie strony, zobacz. Ja widza szanuję, widz mnie za to subuje, e, ja mu daję fajny content, dobre streamki, a przeciwnicy moi wiedzą, że nie jestem one-trickiem, dlatego chcą mnie zobaczyć na innej postaci. Ja biorę Q tak szczerze, ona flesza pali. O Jezu, Lewandowski, lewa noga, kurwo ty!
Na trójce mamy... Na trójce mamy... Dobra, masz.
Normalnie fleszuję, kurwa. Co jest kurwa tak? To widz! To musi być widz na Lili sto procent. Wal go! Patrz, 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 patrz! No czemu dostałeś kół?
No kunie miałem, co ci miałem zrobić?
Kunia się boję.
Nie krzycz mi, Konrad, proszę.
No to graj kurwa lepiej, no! Odi nie był taki zły jednak, jak sobie myślę. Mam tam W jeszcze. I co? I co?
Ładny, stary.
I co taka zła to nam...
Okej, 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 dobrze, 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 już rozumiem, już rozumiem. Ale to...
Rozumiesz już? A nie schodzi, ja ją dojwuję. Ma barierę?
Um, no, a gdzie jest Milia? Gdzie jest Milia?
Nie wiem, gram.
Nie wiem.
Kata, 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 kata!
Ja, ja, ja się... Egze, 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 egze.
I Lilia!
A kur... Przykminiłem tego, mogłem teraz się wypier... po prostu.
No widzisz, trzeba mieć szybki mózg, szybko myśleć. Zobacz, kata w kurwa, bo killa nie dostała. <laughs> Sypałem tą katą! Trzyma to k***a.
Czubcio, stary, super.
Pa, jaki szybki clear, zobacz jak to chodzi.
O kur...
Mam barierę jeszcze, wiesz?
Jeszcze, a co?
Kurwa, czemu nie blokujesz?
Co kurwa nie blokujesz? A co miałem zablokować? Wulili czy ku? Patera, pa dlaczego mówią na mnie?
Caitlyn Erkę.
M.
Nie mów mi nic, pozwól żyć, pozwól mi być. Kata jest A F K chyba.
Są, naszą Lilię?
Mam dość, nie mów mi nic, pozwól żyć.
Ja klasykiem polecę. Jaki jest twój ulubiony taniec? Flamenco, mamba czyli jebas?
To Wardęga.
Ale Lowelo se ręce łamie.
Stary, jak ktoś gra, kurwa.
Kto wierzy, pisze wiara. Zobacz, zobacz jak mu zaje...
O, patrz, patrz, o, o, o.
<laughs>
Jakbym grał samemu, to bym tak nie wskoczył, ale to jakoś tak czujesz, jak nie wskoczy, to wiesz.
A, zmanipulowałem cię! A, no tak, on mi tak samo gadał!
Trochę, trochę, no.
<laughs> Zmanipulowałem go!
A wi widzisz, widzisz, to, to, to nie jest wina Odiego.
No moja, oczywiście jestem śmieciem! Ale zoba, zoba, oni nie mają ego te typy. Pa mi się w tym silverze brązie lepiej gra niż na czalku! No przysięgam! No to jest to!
To jest akurat.
Ja tu mógłbym spędzić całe życie! Może przestanę grać Lulu, wejdę na Nautilusa i się tu staknę dla widza. Patrz, szybkie Q, dobre gry, ludzie się słuchają, nie mają ego. Tak szczerze, tu mi się podoba! K***a, to mi się podoba! Pokażesz mu swojego Dravena? A ja mogę zagrać zawsze Dravenem, jak chcesz.
Silvera dziewięćdziesiąt siedem. Mm, no, mm, a umiesz?
Pytasz? Domino, pytasz, czy umiem grać Dravenem?
Tak.
Spytaj jakiejkolwiek Egirla, jakiegokolwiek Egirla w polskim community. Jakiegokolwiek, jednego. Spytaj, czy mój Draven jest gorący. Spytaj, śmiało, kogokolwiek. Jest tu jakiś Egirl na czacie? Jakiś Zepala?
Jak się lunatyczka nazywa na Instagramie?
Lunatyczka dwa dwa osiem chyba, nie chcę cię skłamać, nie wiem.
Wysłałem jej klip, masz p***ane.
Ona wie, ona wie, stary, ale wiesz jak to mówią, ciężko takiego kurwa ogi...
O, Kat, Kacja napisała, nie jest jak coś.
Ciężko...
O, okej. Ameryka nie jest. I co teraz?
Przestań, to zwykłe szlaufy i kurwy z czatu! Nie słuchaj hejterek! Oczywiście, że mam najlepszego Dravena Indonezja. Będziesz się kurwa jakimiś... Przestań, Domino, wstyd jak...
Czemu ty co Worda mówisz o streamach? Bo streamable kliknąłem.
<laughs> Ale frajer.
<laughs> Pa?
Zbejtowany.
Skaczę na cipkę.
No.
Chcesz do odciny?
Nie. Biorę.
Tankować. Ja, ja tankuję, ja tankuję, ja tankuję.
Dobra. To boli, ja tankuję.
Szczerze, szacun.
Super! Diwa, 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 diwa.
Z ręką na sercu nie zajmowałbym tutaj normalnie.
To się poduczymy, młody, no ale mi...
Kaseko solo, kaseko solo, Daj, daj, daj.
Mam barierę.
Mam heala, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie heala.
No, L chyba.
No z autoatakuj myśl. Ma barierę? Super Domino, super, jeszcze takich pięćdziesiąt gier i mamy diamenta. Oj, oj, oj.
O nie. Mam barierę jeszcze.
Nice, nice, jesteśmy out, jesteśmy out.
To przeżyliśmy.
No, no, żyję, żyję.
Dobra, ona jest martwa, ona jest martwa.
No, boli ją, boli ją, boli ją, boli ją, boli ją! <laughs>
Podryflankuję. Nice. Ja muszę p***ć.
No, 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 jeszcze. Dobra, dobra, ale Zamułek, gramy w grę, gramy w grę.
A czym to się różni?
Jest dziesięć na dziesięć, ale gra tylko Lulu.
trzy na dziesięć.
Co?
Mm, już to nie powinna grać w LoL'a.
A nie musi to być dziewczyna, może być chłopak.
No to dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
A ty na kogo, na kogo głosowałeś?
Jeden głos nic nie zmienia, ja nie głosowałem.
O.
Co? Już nic by nie zmieniło.
O.
Nic by nie zmieniło, jeden głos nic nie daje.
O. L, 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 L.
<laughs> Gościu mówi L! Ty masz L, k***a, w niku!
Ale ty nie masz za to W w niku.
No ale to nie ja używam L i W, k***a. A ty na kogo głosowałeś?
Masz dwadzieścia siedem lat.
Na kogo głosowałeś?
Ja też na nikogo.
<laughs>
Patrz prawda. Bo na kogo odpadliście? Na Titan, nie?
No trzy dwa, swarciły, kurwa, bo, bo mi Viego Jaxa, bo mi kurwa
No ale oni, ja akurat oglądałem, oni trzy gry skombakowali.
No ta, bo mi cinkrof Jaxa first time'uje! Ani razu w trakcie splitu, ani na scrimach nie piknęliśmy Jaxa, a on siedzimy w szatni i on mówi tak: a dawajcie k***a, Jaxem zagramy. <laughs> Myślałem, żeby popili, przysięgam.
Grałeś Jackson?
No normalnie Jaxem grał i Viego, a Viego mamy zero procent win ratio. Na, na, i na scrimach, i na oficjalach zero procent win ratio, bo on ma k***a ego, gościu ma trzysta L P w piku na masterze, rozumiesz? Wjebało mu k***a ego, gra se z Mamonem i zapiera content Zepala i on myśli k***a, że na Zubata ustoi. A weź k***a. Dawaj, finish, proszę, finish, finish, finish. Nie mamy nic do stracenia, dużo do zyskania. Low risk, high reward. Patrz.
A stąd.
Padłem przez ciebie, frajerska chmuro jeba.
Gdzie on teraz przeze mnie padasz?
Bo jesteś jebą kurwitą!
Misiu, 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 Patrysiu, nie wciskaj mi takich kitów, kurwa.
Co kur... takich kitów, jak dajesz się kur... A, a sipałę!
Misiu, Patrysiu, misiu, Patrysiu, misiu, Patrysiu, przestań.
Słucham Milenci ci w dupę. Sipałę, tutaj Domino, tutaj, tutaj, tak szczerze.
Po cichutko.
Sater, sater! Silver jeden, a ty?
Silver trzy. Chodź w Q, chodź w Q, chodź w Q.
Myślisz, że po co jesteś tu potrzebny? Tylko i wyłącznie, żeby spełniać moje zachcianki. Jesteś moim portfelem i nikim więcej, sługusie, więc płać. Myślisz, że
<laughs> Kur... Muszę wysłać siano, bo mnie popili! O, Domino, goldy, goldy! Czekaj, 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 czekaj. No graj.
Nie mam W, nie mam W.
On troluje.
Też?
No. To komituj, komituj.
Ja mogę grać dalej. Biegną do nas, mam ghosta.
Ja muszę, nie, nic nie mogę. Odpalam potiona, kajtuję Kajsa.
Ja, ja pójdę, że biję, ja pójdę, że biję.
Ja jestem dead, jestem dead.
Nie chcesz Diany? Nie ma flesza.
Nie mam nic!
Ale cyrk, mać, spermę znowu trzeba lać, majtki w dół i do góry, wyjmiemy
Czekaj.
Mają tego.
Mam W za jeden.
wszystkie dziury, hejże ha, hejże siup, wyjebiemy tysiąc dup w rytmie disco albo walca,
Kusiciel.
O, level up.
Okej.
przy użyciu kurwa palca.
Ja mogę za.
Galactik Football oglądałem trochę, no, ale ja nie rozumiałem tego, bo ja, ja miałem, nie wiem, z pięć latek może, jak, albo sześć, jak to oglądałem. Galactik Footballa na pewno oglądałeś, nie? Ja hartuszuję, wiesz, Kajsa może być mit. Jest chwilę pięćset sześćset. No ja takie bardziej dla dzieciaków oglądam, jakieś H X H i tak dalej, dla takich młodszych ludzi.
Ale seriale też lubię na przykład, to nie jest...
O.
To nie jest na przykład...
A, Diana. A możemy, możemy tu i tu.
Ta, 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 ta.
Na pewno. Ona troluje.
Trzymam merkę.
Kurwa, on poszedł jeszcze.
Ale słodka!
<laughs> Ale biduś.
Mam heala, mam heala. O, ale nuta wleciała! Fuck goat! Kur... kocham szpaka.
Ja tego nie pamiętam. Nie, nie.
Kto jest top jeden raperem w Polsce, Domino?
Kurwa, powiem, jak powiem, to powiem się z tym g***em.
No mów, nie no, nie pomyślę.
No Zamsonę.
Ja p***dolę, ale ge...
Ale Richie też nawija.
No fajnie te pięć influencerek w łóżku, aż to puszczę, czekaj. No, no, albo ta. Mówiłaś, że będziesz całować, to ja kojarzę, kurwa.
Tak.
Ale tylko
Coś, ale tylko jeden
To masz roda.
jeden raz.
raz.
Hał, hał, dog girl, how much do you love?
Ja gram na full zbliżonej kamerze teraz.
Tym girlem chcę być psem, weź pogłaskaj czasem mnie.
Milion.
Wołaj za mną, chodź tu noga, mam ochotę na hot doga, na kosteczkę. Oh my god, proszę się ze mną pobaw. Pieskie rzeczy zaraz zrobię i...
No i elegancko.
Czat trzy P polowe.
Gol cztery! Pierwszy gol! W końcu high elo, w końcu high elo się zaczyna!
Kurwa, ile minęło? Dwie i pół godziny.
Ej, dobra, dobra, Zamułek, zawołam...
Dzięki, luj.
Ma- Widzowie, cicho teraz. Zawo zawołam mamę, poznasz moją mamę, dobra?
Dobra.
Ale tylko bądź miły i nie bajeruj jej, bo ma faceta. Czekaj. Nie będzie żadnego przekleństwa. Słuchaj, yy, mój kolega, z którym gram, właśnie poszedł ze dwu. Masz okulary, widzisz? No weź okulary, musisz widzieć. Weź okulary. Masz słuchaweczki. Patrz, jak ci ładnie piszą.
No witam was, moje robaczki, kochane, małe i duże i jeszcze mniejsze i, i największe. Ja was nie widzę, wy, wy pewno mnie widzicie, ale ja czuję tak, jakbym była z wami tutaj w tej grze. Trzymam kciuki za was wszystkich. Oglądajcie, spinajcie się do góry.
I subujcie, i subujcie.
Przestań.
No powiedz, żeby subowali.
Nie, nie wiem. <laughs> Jak macie ochotę. Nic na siłę, słuchajcie. Nie wolno. No i co? I, i wszystkiego dobrego, miłego dzionka w ten taki brzydki, pochmurny, burzowy dzień.
Czekaj, czekaj, yy, włączyłem już alerty, Gocyk, włączyłem alerty.
Ludojad dał pięć subików, mamo!
Kto to?
Ludojad!
Ludoja to Jezu, co to za ksywa?
Ale pani chudziutka no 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 dałaby się pani zaprosić na jakiegoś Malboraska, może trochę Coca-Coli?
No pięć subików dał. Ale pani chudziutka pisze, zobacz. Czy dałoby się zaprosić panią ma...
Pani wejdzie do mnie na streama, co? Dzień dobry.
Domino, Domino, z, mo z moją mamą gadasz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Win- tak, zaproszę, na Coca-Colę nie ma sprawy, na papieroska to nie za bardzo, ja nie palę. Kiedyś se tam, kiedyś se tam popalałam.
Skąd pani jest?
Skąd pani <laughs> jest? Dobra, kochani, bo właśnie muszę uciekać na urodziny do, no, do pewnej osoby.
A ja zapraszam do Wrocławia.
O, Wrocław przepiękny. Przepiękny, bardzo.
O, jest pokaz fontan, fo, pokaz fontan codziennie o szesnastej albo dziewiętnastej.
No.
Ja płacę za wszystko.
A, to... <laughs> Ja miałam, słuchaj, ja miałam...
Pociąg, nocleg.
<laughs> Pociąg. Ja miałam pokaz fontan przepiękny, jak byłam w Bułgarii w tamtym roku na wczasach. To w hotelu też były, nawet śpiewały fontanny i grały.
Tak, tak, tam też gra muzyka, tam też gra muzyka.
Tak. Tak, a i, i, i właśnie podczas tego, tej muzyczki, znaczy w rytmie tej muzyczki, podskakiwały te fontanny.
Tak?
Fajnie, wyżej niż... <laughs> Fajnie było, no, tak.
Tak, tam jest tyle, tam jest tyle LEDów, światełka są, jest cichutko.
O, już, już, już.
Będzie...
Słuchajcie, kochani moje, pewno skorzystam.
Ja zapraszam.
Buziaki dla was wszystkich. Ja już muszę pędzić, bo to człowiek żyje. Widzicie w tych czasach, jak żyje. Matka pięćdziesięcioletnia. A, dobra, no nie przeszkadzam.
Ładuję się. Ale nie, słuchaj, powiedz jeszcze, jakbyś mogła.
No.
Jak?
Co?
Yy, wszyscy widzowie Zamułka, dawajcie do nas. Widzowie Zamułka, dawajcie do nas, jakbyś tak powiedział.
Ale wiesz, mokrat?
Nie, to pożyczam. Powiedz, dawajcie do nas.
Nie. Ten pół na pół, słuchajcie. Porówno. Pół, nie wolno, nie bądź wredny. Trzymajcie się, kochaniucy. Buziaki dla was wszystkich i będę z wami w kontakcie. Pa!
A co?
Więc
Ty, bo każdy pisał Elris Zamułek, jak gadałeś z moją mamą.
Witam czat, witam dwadzieścia jeden.
Eee, unlucky.
Patrz, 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 patrz.
O no.
Oddałeś autosa w kajsy? I ty chcesz bić mastera w dwa dni?
Lagi, no kurwa, jak wam tydzień sfrizowało O B S-a, no to macie jakiegoś Starlinka od Elona Muska, ale ja nie mam.
Chwilę, chwilę z mamą pogadał i już problemy ze skupieniem. <laughs>
Nie.
A jak gra, grałeś z koleżankami jakimiś tam, nie wiem, z tą kuzynką, czy tam Zepala, czy coś tam, to jak y, one ci mówiły tam, super Dominik, pięknie grasz, miau.
No. Ale ja, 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 ja nie grałem z dziewczynami. Ja z Martynką, tylko Martynka coachowałem. On mówi tak: przestań tak na mnie krzyczeć, ja się stresuję. Proszę, przestań.
<laughs> Nie krzycz na mnie, jestem taka och.
Stary, to jest inwestycja, grasz z laską dziesięć rankedów i ci, może ci stopy wyślę w najlepszym wypadku.
<laughs> No może w kajsę?
To jeszcze jak będzie miał dobry humor.
Fidlarza? Mam Ignite'a w fidla, jak będzie trzeba.
Ja pierdolę.
Ja mam go, mam go, full spellem mam jeszcze w niego.
No.
Ale...
O Boże, jestem taka nagrzana.
Jestem taka hot, a jestem, y, jestem bardzo piękna i słodka. Czy jest tu jakiś milioner, który kupiłby mi, no wiecie? Subika? Mam erkę, mam erkę.
Mam poma, mam poma.
Nie mogę cię zobacz.
Się stary, za się.
Natyczka zaciążyła to wrócił na alimenty zbierać nic mu nie dawać.
Ale zobacz! No, jest jak jest, jest jak jest, będę ojcem, widzowie, a ty będziesz wujaszkiem, więc
O kurwa już rok.
Ej, Molcia...
szykuj lepiej pieniądze!
Ale smutna muzyka.
<laughs> O stary, bo tu happy birthday nam idzie! Kurwa! Ten Fiddle jest fakerem, Ball Terminator.
Myślisz, że ta...
Napiszcie papa Fiddle, papa Kajsa!
Ona się śmieje sama, że tak niekorzystny? No, ja nie będę...
Nie musi.
A, nie, nie ogarnę, pa.
Wejdź mele, wejdź mele. Legendary! Nie, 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 nie zabijemy, nie ma letala, nie ma letala.
Dobra, dobra, dobrze. A, a widzisz, teraz ty mnie uspokajasz.
No bo ktoś musi, kurwa, być tym dojrzałym z otwartą głową. Jak można grać agresywnie, to gramy agresywnie.
Możesz mi ka... To jest?
Golarki, na pewno, na pewno go...
Nice. Kajsa jeszcze biegnie.
Ja padłem, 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 padłem. No. Golarki gościu mówi, że ma, ty. Nice.
Kurwa.
Bo każdy, każdy ma taki swój, swój szczek, nie? Jeden szczeka jak wiesz, jak labrador, taki uff, uff, czy tak agresywniej. Drugi jak chihuahua, a trzeci jak jamnik. I ja jestem ciekaw, jaki ty masz y, popisowy szczek.
Nie ocenisz, tak?
No, chciałbym, tak wiesz, dla, dla statystyk. <laughs> Ale kurwa, jamniczek!
O. Dobra, a teraz masz tak.
O, ten taki groźny, no, no. Ten, to jest, to jest, to jest duży bulldoga.
O, buldożer z dużym kutasem na piano. Użyj Mikala najpierw.
<laughs> Słodki. Mama, ma... Cinkrof ma śmieszny szczek. On tak szczeka jak taka kurwa je fałszywa, łuskowata, co by wykorzystał Mamona tylko dla zasięgów.
Wierzyć. Zostań głos. Uszami, proszę potraf mnie palcami, ale zaraz gryznę coś, ale tylko jeden raz. How, how, dog girl, how much do you
Bardzo
Ja mam Mortiusa.
to nie boli, udaje psa z własnej woli.
ważną rzeczą, którą chciałbym Wam radzić, to jest ogarnięcie swojego mentalu podczas rozgrywki.
Jestem girlem, dog girl, how much do
Zajebisty pory.
Nie zaufałeś mi!
you Jesteś takie cierpliwe, anime
No nie.
Nie zaufałeś mi!
To takim pieskiem jest.
Pieskiem jest.
Kurwa, ja mam, ja mam wrażenie, że mam farta do tego, jakich Rosji biorę.
To, to no ty, a może ja?
Kurwa, wziąłbym coś innego, jakiegoś Kog'Mawa i byłoby ciężko, nie?
Dobra, teraz ja Jestem girlem, chcę być psem.
O, gościu mnie spytał, ile chce grać i nie poczekał na odpowiedź, kurwa, i <laughs> poszedł. Nice.